Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z AppleNaYouTube. Dziś otrzymałem przesyłkę od firmy ADATA z akcesoriami dla urządzeń z iOS-em oraz dla Maców. I chciałbym po prostu z Wami rozpakować tę paczkę i zobaczyć, co tam do mnie przyszło. Ja oczywiście mniej więcej wiem, co powinno być w tej paczce, natomiast możemy przeprowadzić taki szybki, szybki unboxing, więc przecinam tą taśmę. Ona jest oczywiście jeszcze zamknięta. Paczka szła prosto z Tajwanu od producenta, więc myślę, że nic się nie powinno dziać z nią. Ok, tutaj jeszcze możemy rozciąć. Ok. O, i tu są te oczywiście gąbeczki, które takie powietrzne, które mają za zadanie chronić tą przesyłkę. O, i tu mamy pierwszy dysk dla Maca, wodoodporny oraz wstrząsoodporny, bardzo fajna sprawa. Taki dysk do transportu tak naprawdę, któremu nic nie zagraża. Co tu jeszcze mamy? Tutaj mamy przenośną pamięć do iPhone'ów, iPadów z standardem Lightning, czyli taka zewnętrzna pamięć, też bardzo fajna rzecz do przetestowania. Co dalej? Kabel Lightning, który ma być szybszy i ma być wydajniejszy, w sensie bardziej odporny na różnego rodzaju rozerwania tego kabla, bo jak wszyscy wiemy, te normalne kable standardowe od iPhone'ów dołączane do zestawów są strasznie słabe, w sensie one bardzo mało wytrzymują tak naprawdę. No i co dalej mamy? Mamy tutaj też pendrive'a, ale to nie jest zwykły pendrive ze względu na to, że ma on przejściówkę do USB typu C, więc to naprawdę może być też fajna rzecz dla wszystkich posiadaczy MacBooków, tych 12-calowych, gdzie mają tylko jedną przejściówkę, jak tu widzicie nawet na zestawie jest pokazana. I co dalej mamy? Dalej mamy kartę pamięci do MacBooków Air i przypuszczam, że będzie też pasować do MacBooka Pro, rozszerzającą po prostu dysk. Dalej mamy same gąbki, więc tutaj też już nic nie znajdziemy. Możemy odstawić karton. Czyli tak, podsumowując, mamy tutaj kartę do Maców, mamy dysk do Maca, no i oczywiście mamy te pozostałe rzeczy już do iOS-a. No i oczywiście, tak jak przy wszystkich moich rozpakowaniach, unboxingach, jeśli macie pytania do tych przedmiotów, które tutaj dostałem i chcecie, żebym je jakoś przetestował, no to dajcie znać, bo przez najbliższe tygodnie będę testował właśnie te rzeczy.
No i będę też potem nagrywał z poszczególnymi rzeczami filmy, jakieś recenzje, żeby Wam przedstawić, czy to jest warte po prostu zakupu, jak to wygląda, jak to wszystko działa. Myślę, że będzie to fajnie testowane, bo to jest bardzo porządna firma ADATA, więc też marka mówi sama za siebie. Natomiast warto, myślę, że też przetestować, jak wygląda pod kątem użytkownika, a nie w takich suchych testach. Więc jeśli macie jakieś pytania do tych rzeczy, to śmiało piszcie w komentarzach pod filmem, ja sobie to przejrzę później i będę starał się w poszczególnych filmach odpowiedzieć na dane pytania. Myślę, że nie ma sensu rozpakowywać tych poszczególnych rzeczy, bo to trochę by zajęło, ale widzicie, co tutaj dostałem, więc jeśli macie jakieś pytania do tego, to śmiało piszcie w komentarzach pod filmem. Ja już za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!